Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Dzisiaj kończy się marzec, ale zaczyna weekend. Czyli dwie dobre wiadomości. Albo jedna neutralna przynajmniej.
Mhm. Niektórzy spieszyli się do pracy i niczego nie zauważyli, a niektórzy delektowali się wychodząc po na przykład bułki czy mleko, czy inne rzeczy na śniadanie i czuli miasto, wiosnę.
To właśnie, z jakim zapachem kojarzy wam się wasze miasto? Nad tym się dzisiaj zastanawiamy. A dlaczego się nad tym zastanawiamy? Dlatego, że, uwaga, podobno skomponowano zapach Krakowa.
Tak, yy, no właśnie. Zas, zas, tak, no według twórców pachnie ym, taką, wiesz, roślinnością, która się, która oplata stare mury.
I czym pachnie Kraków? Czyli trąci myszką, nie?
Tym wszystkim, co stare, rozumiesz?
Ale podpadnę Krakusom.
Nie, no to w klimacie starokrólewskie stołeczne miasto Kraków, tak? No i zapachem wody, czyli te, wiesz, bulwary wiśnia, wiślane i takie tam sprawy. No.
A wąchałaś już? Nie jeszcze.
Nie, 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 bo to bo dopiero ma się...
Czy na co dzień wąchasz, jak tam jesteś?
Ja co, co na co dzień wącham, zastanawiałam się, dla mnie najbardziej naturalny byłby smog. I to jest fatalna historia. Rozumiem, że po prostu niektórzy chcą odczarować.
Czyli może, może tam nutka benzyny się przynajmniej znalazła. Ona czasem trafia do perfum różnych, więc nie jest to wykluczone oczywiście, że ludzie lubią bardzo różne zapachy.
Tak? O, patrz, nie wiedziałam. Dzięki za info. Otóż to.
A okazuje się, no właśnie, a z czym, jak pachną wasze miasta? Chociaż to też może być niebezpieczne <laughs> pytanie, ale jesteśmy tego bardzo, bardzo ciekawe. Ja jak myślę o zapachu Warszawy, to szczerze mówiąc nie wiem. Muszę, muszę to jeszcze przeanalizować.
Co by to mogło być? To my, ty myślisz, a...
My mamy dużo parków, trochę zieleni jest.
Otóż to. A propos zieleni, u nas będzie dziś pachniało trawą i suszonymi e, wszystkimi e, kwiatami, dlatego
I takie są historie jak z żurnala.
to będzie o szaleństwie ciąg dalszy, czy o stylu ciąg dalszy?
Ciąg dalszy. I zapadł wyrok. Mamy...
Słuchaj, cały świat, bo my dzisiaj od szóstej rano o tym dyskutowaliśmy z moją ekipą, <laughs> naprawdę.
Tak, ale też jeszcze zobaczmy, to jest trochę jak z Amber Heard i Johnnym Deppem, że wszystkie media społecznościowe były tym przepełnione, a jeżeli teraz ktoś mówi, nie no, co ten koleś gada, cały świat śledził proces
Tak.
Gdzie oni się wszyscy pomieszczą? Milion osiemset tysięcy młodych ludzi.
W klasach.
W klasach, ale po prostu o której godzinie? I tyle ławek będzie, już teraz jest ścisk. Aga, rozumiesz? Są klasy na strychach, znam takie szacowne e, średnie szkoły, gdzie na strychu się wszyscy duszą, jak jest czterdzieści stopni, można zwariować. Mus-
Milion osiemset tysięcy uczniów rzeczywiście w tym roku.
Pięć roczników uczących się razem, systemy e, wielozmianowe, ile zmian e, trzeba będzie zorganizować i gdzie znajdą się nauczyciele, którzy będą w stanie m, uczyć ich wszystkich. Taka sytuacja jest w szkole ponadpodstawowej, będziemy o tym rozmawiać. To znaczy, że
Tak, szóst, tak, poszła jako sześciolatka. Mhm.
Właśnie, co się, Justyna, złożyło na to, że uczniów w tym roku będzie aż tylu? Czy to jest co? I dzieci z tego wyżu demograficznego, czyli no ja byłam wyżem demograficznym, wiele moich koleżanek właśnie w tej chwili posyła dzieci do liceum, właśnie trwają różne egzaminy.
Mają dzieci.
Czy to jest jeden z elementów? Coś nowego, do czego też was zachęcamy. Zachęcamy, żeby pozostać z nami również, dlatego że po przerwie bardzo Poważny i trudny temat. Będzie szczera rozmowa o trudnej pracy ratowników medycznych i szokująco szczerej książce, która właśnie ukazała się na rynku. Zostańcie z nami. Ta książka to bilet na kurs karetką, tak przez jasną i ciemną stronę miasta, jasną i ciemną stronę ludzkiego życia.
Niezwykły. Mhm.
Bardzo szczere opowieści o pracy ratowników muzycznych, opowieści, których wysłuchała Justyna Dżbik-Kluge, a opowiadał Jarosław Sawizdraniuk, były już ratownik medyczny.
Dzień dobry.
No ciężko powiedzieć, że były, ale
Były, bo...
Ratownikiem się jest do
tak, że już nie jeżdżę.
Tak, do końca życia, nie? Justyno, i właściwie każdy z was mógłby odpowiedzieć na to pytanie i ciekawa jestem, czy będą różnice w odpowiedzi. Ratownik nie jest Bogiem, okej, tu co do tego się zgadzamy. No to w takim razie kim jest, jeżeli ratuje życie?
To ja zacznę nawiązując.
Przepraszam bardzo, ale doktor nauk medycznych, to brzmi dumnie, prawda? Wsparła się na... No,
stopie.
Na stopie.
no właśnie. Joanna Stodolna-Tukendorf, ortopodolog i fizjoterapeuta w jednym.
Formują, niszczą. Będziemy starały się wydobyć z ciebie, Joasiu, jakieś dobre wiadomości. Znaczy na, na razie patrzymy tak, jakbyś tak oceniła nasze obuwie dzisiaj, to co byś powiedziała?
Pospojrzałaś na moje? Tak. To pokażmy tutaj, tak żeby je było widać, tak. No, źle. Pani po prawej źle.
Pani po prawej e, nie szanuje kształtu stopy.
To nie ja, to styliści.
To producenci <laughs> butów.
To a właśnie, najpierw producenci.
Producenci butów.
Ale dlaczego?
A może oni...
Bo ma zbyt szpic są te buty, tak?
Bo jest zbyt, tak, jest zbyt wąskie,
Kontrowersyjny kształt buta, ale okazuje się, że
Ale
ale
dużo
przepiękny.
tak naprawdę jest dużo zdrowszy.
zdrowszy.
Taka krowia mordka
Mhm.
Tak.
jest dużo lepsza.
Cudne.
Przede wszystkim to, na co powinniśmy zwrócić uwagę, to to, co w tym bucie wyraźnie widać, że jest ta linia.
No. My dziękujemy za tą rozmowę.
Tak jest. I teraz zróbmy płynne przejście ze sceny muzycznej do planu filmowego, ale jednak takiego bardzo skorelowanego ze sceną muzyczną.
Dobrze to splotłaś.
Kaja, tak, Klimek jest z nami, czyli o czym będziemy mówić?
Dzień dobry, cześć. Dzisiaj o drodze ze sceny na ekran, czyli ym, muzycy, którzy na jakimś etapie swojej kariery zostali aktorami.
Mhm.